Czy wiesz, że BKF daje Ci możliwość zdalnej obsługi kart lojalnościowych? Cała myjnia w smartfonie? Brzmi kusząco. Nazywam się Piotr Andrzejewski, jestem dyrektorem do spraw rozwoju w BKF Myjnie i dziś pokażę Ci kolejne funkcje oprogramowania Carwash Manager. Jeśli chcesz doładować wiele kart jednocześnie, wybierz sekcję Klucze i karty lojalnościowe, a następnie przycisk Doładuj wiele kart. Dajemy Ci tam możliwość wysłania własnej listy doładowań za pomocą pliku Excel. W pliku tym wystarczy wpisać numer doładowanej karty oraz kwotę doładowania, a następnie wysłać do naszego programu tą listę. Carwash Manager to ponad 100 różnych opcji, które wspierają Cię w codziennym zarządzaniu myjnią. Odwiedź naszą stronę bkfmyjnie.pl i dowiedz się, w jaki sposób nasz system może Ci pomóc.